Cześć, tu Korpo Pasieka. W dzisiejszym filmiku pokażę, co robię po pierwszym oblocie wiosennym. Mamy dzisiaj 25 lutego. Temperatura około 20 stopni. Pszczoły się obleciały, noszą pyłek. Także wszystko wygląda tak, jak powinno wyglądać. Dodatkowo na 13 zazimowanych rodzin 13 przezimowało, także ja jestem zadowolony. Ok, w dzisiejszym filmie pokażę, co, tak jak mówiłem, co robię po pierwszym oblocie. W skrócie jest to czyszczenie dennicy, następnie zamknięcie dennicy, bo ja zimuję na dennicy osiatkowanej otwartej, i ocieplenie daszka. Korzystając z tego, że jest tak piękny i ciepły dzień, zrobię też szybki wgląd w ule i tam, gdzie to możliwe, zawężę, tam gdzie to potrzebne, w zasadzie zawężę gniazdo maksymalnie jak się da. Teraz pszczoły mają mieć ciepło, mają się rozwijać, także to jest właśnie cel tego przeglądu. Ok, chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka. Za chwilę zaczynamy. Zaczniemy od tego ula. Zdejmuję daszek. Korpus przekładam na sąsiedni ul. Zdejmuję podstawkę. Proszę zobaczyć, taki jest osyp. Dennica otwarta, tak jak mówiłem. No i co, i teraz ją przeczyszczę. Za chwilę zmienię, tylko pokażę, jak to będzie wyglądać. Ok, dennicę przeniosłem sobie kilka kroków dalej. I teraz będę chciał ją oczyścić. Często największym wyzwaniem po zimie jest wyjęcie siatki, ale nie w tym ulu. Tutaj delikatnie chodzi. I teraz tak, co z tym osypem? Tego osypu absolutnie nie wyrzucamy gdzieś obok ula. Ja go zbieram do kartonika. Tu już jest osyp zebrany z kilku innych uli. I ten osyp później należy albo spalić, albo zakopać.
Czyszczę brzegi też. To jest zawsze jakiś syf po zimowli. Także to czyszczę. Dłuto oczywiście później będzie odkażone, także nie dostanie się nigdzie syf z tej dennicy. Ok. Wracamy do dennicy. Ja zawsze jeszcze palnikiem tą siatkę tutaj, gdzie czyściłem, opalam. Ok, teraz dennica. Tutaj jak rzucicie okiem, to zawsze też w środku, nie wiem, czy będzie widać na filmie, zostają jakieś syfilisy po zimowli. I to przede wszystkim, o tutaj pięknie widać, to przede wszystkim trzeba oczyścić, a później opalić palnikiem. Zaczynamy. Widać, widać, dobra. Najpierw wyskrobuję te większe rzeczy, to co się da. Co w chłodniejsze dni, po pierwszym oblocie. Ja tutaj sobie pozwoliłem sobie przełożyć korpus na sąsiedni ul. Natomiast, ale teraz opalam. W chłodniejsze dni dobrze jest mieć zapasową dennicę, po prostu podmienić na szybko, położyć na tą zapasową, na spokojnie sobie oczyścić i znowu podmienić. Albo zostawić tą zapasową, jak to woli. Dobra. Jeszcze raz.
Jeszcze tu z tyłu. Ok, praktycznie jest to gotowe do ponownego wstawienia. Co teraz? Montuję siatkę z powrotem na swoje miejsce. O, tu jeszcze nie oczyściłem. Dobra. Poprawka. Dobra, czyli montujemy siatkę. Tak jak mówiłem, zamykamy już dennicę i gotowe. Ok, dennica odstawiona na swoje miejsce. Teraz postawię na niej korpus. I w zasadzie gotowe. Jeśli nie zaglądałbym do ula, dałbym tutaj ocieplenie. Ja używam ociepleń filcowych i daszek i tyle. Natomiast ja chcę jeszcze zajrzeć do ula, zobaczyć, czy nie trzeba go zawęzić. O, coś nam się tutaj przykleiło. Jest ok. Ok. Nie ma co zawężać. Wszystkie ramki obsiadane na czarno. Dodatkowo ja zostawiłem w razie czego za matą jeszcze dwie ramki z pokarmem. Jak zawężałem gniazdo na jesieni. Także teraz tylko zamkniemy.
Ocieplenie górne, daszek. I to jest tyle, co robię po pierwszym wiosennym oblocie. Jeszcze na koniec bonusik. Zobaczymy sobie, czy noszą pyłek. Tutaj nie widzę nic. Wcześniej nosiły. Aha, jeszcze jedna ważna kwestia. Po pierwszym oblocie ważne jest, żeby zamontować poidło. Ja kupiłem coś takiego, wyżłobioną deskę. Tutaj sobie z tego baniaczka kapie woda co jakiś czas do deski. No, dzisiaj zamontowane, na razie pszczoły nie są zainteresowane. Być może latają gdzie indziej. Dobra, chodźmy jeszcze tam zobaczyć. Wszędzie, przy każdym ulu coś się dzieje. Widać już gdzieniegdzie pszczoły z obnóżami. A tutaj, jak ktoś pamięta, jeszcze niedawno stał ul odkładowy. Natomiast dzisiaj również korzystając z tej pięknej, ciepłej pogody, przełożyłem te pszczoły do nowego ula. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Pamiętajcie, żeby być na bieżąco. Zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka. Dzięki, pozdrawiam.